Siemka wszystkim, cześć, witam serdecznie. Dawno mnie nie było, ale to nie ze względu takiego, że mi się już odechciało nagrywać filmy, ale po prostu jakoś tak zeszło, miałem jakieś obowiązki, trochę nie było pogody. A dzisiaj wybrałem się na taki krótki spacer do lasu, który jest bardzo blisko mnie, także daleko nie musiałem wychodzić. Jestem dzisiaj zupełnie na lekko. Co to znaczy? Nie zabrałem praktycznie żadnego sprzętu oprócz aparatu, torby, no i kamery. Słuchajcie, aparat jakiś dzisiaj ze sobą wziąłem to jest Canon 6D Mark II i obiektyw 70-300. Ło kurna, pełnoklatkę mo, burżuj. No i chciałem się dzisiaj przejść po prostu po tym lesie, poopowiadać wam trochę dalszych moich tych fotograficznych historii i przemyśleń. No i przy okazji porobić parę zdjęć. Oczywiście na sam koniec się pochwalę wam, co udało mi się zrobić. No to co? Jedziemy i zaczynamy! Słuchajcie, temat jaki dzisiaj chciałem zaproponować to są utracone szanse w fotografii. O co konkretnie mi chodzi? Słuchajcie, często gęsto zdarza się tak, że no, idziemy sobie gdzieś na spacer, albo nie wiem, przejeżdżamy gdzieś, albo cokolwiek innego robimy. No i trafiamy na jakieś fajne, a nie wiem, widoki, motywy, które moglibyśmy sfotografować, ale okazuje się, że nie wzięliśmy na przykład ze sobą sprzętu, albo mamy tylko pod ręką sprzęt, który akurat w danej scenerii nam się mało sprawdzi, na przykład telefon komórkowy. Oczywiście, słuchajcie, zawsze i w każdej sytuacji trzeba się starać wykorzystać to, co się ma pod ręką, bo jak stara zasada mówi, że <clears throat> najlepszy aparat to jest ten, który właśnie mamy przy sobie. Niemniej jednak, no, czasem ciężko jest na przykład telefonem zrobić konkretne sceny, które byśmy sobie wymarzyli w danej lokalizacji. I powiem wam szczerze, że mi się dosyć często takie sytuacje zdarzają. To znaczy przejeżdżam sobie gdzieś albo idę gdzieś, no, mam tylko w kieszeni telefon na przykład. Po prostu nie brałem aparatu, bo nie planowałem robić zdjęć. Albo Albo nie myślałem, że takie mi się trafią okazje do robienia zdjęć, a okazuje się, że jednak no fajnie by było, żeby ten aparat był, bo no mamy warunki, scenerię, którą byśmy chcieli sobie wykorzystać, tak? I zrobić jakieś fajne zdjęcia. No i tu nieraz pojawia się problem, bo nawet jak wrócimy za jakiś czas w daną miejscówkę, albo chcielibyśmy powtórzyć to, co żeśmy zlokalizowali i zrobić tam zdjęcia, no to <laughs> okazuje się, że niestety czas minął. To znaczy nie ma już warunków, albo zmieniła się sceneria, albo zmieniła się pogoda, albo zmieniło się na przykład światło. No i już nasza koncepcja zrobienia tych zdjęć po prostu upada, tak? Nie jesteśmy w stanie zrobić takich ujęć, jakie moglibyśmy zrobić wtedy, kiedy byliśmy już na tej miejscówce wcześniej. Słuchajcie, miałem ostatnio taką sytuację, że przejeżdżałem sobie no, w jakiejś lokalizacji, to już tam mało ważna sprawa gdzie. No i widzę, słuchajcie, piękne światło, złota godzina, lokalizacja przecudowna, jesień, piękne warunki, kolory, jakich no nie dałoby się powtórzyć, tak? I tak się składało, że akurat miałem ze sobą drona. No miałem oczywiście też telefon komórkowy, ale akurat w tej scenerii lepiej sprawdził mi się dron. Zatrzymałem się, słuchajcie, na poboczu, wyciągnąłem tego drona, odpaliłem go. No i porobiłem jakieś tam ujęcia, nagrałem jakieś wideo, zrobiłem jakieś zdjęcia. I powiem szczerze, chciałem tam wrócić za kilka dni, żeby już wziąć aparat, obiektywy odpowiednie i tak dalej, porobić jakieś lepsze zdjęcia. No i co się okazało? Okazało się, że w tej miejscówce już nie ma tych warunków. Przyszedł jakiś tam przymrozek, minęło oczywiście kilka dni. Przyszedł bardzo silny wiatr, no i okazało się, że zmieniła się całkowicie sceneria. Nie było już światła, nie było tych liści, nie było tych kolorów, właściwie nic się nie zgadzało. Ja wam pokażę ten film, który nagrałem za pierwszym razem. Drugim razem już nie odpalałem drona, jak tam pojechałem za chyba 3 czy 4 dni, bo po prostu już nie było sensu robić nic, bo tak jak mówię, no to co już chciałem zrobić, to w ogóle koncepcja się zmieniła, zmieniły się okoliczności, no nie było sensu.
I tak, słuchajcie, bywa, że trzeba wykorzystywać moment w fotografii. Trzeba wykorzystywać każdą chwilę nadarzającą się, żeby zrobić jakieś zdjęcia, jakieś ujęcia. Bo nieraz możemy takich zdjęć już nie zrobić. Oczywiście w danej scenerii, w danej lokalizacji i w danym czasie. Oczywiście można sobie pojechać do domu, wrócić, no nie wiem, za godzinkę, za pół godzinki, odpalić aparat i robić. Niemniej jednak często jest tak, że po prostu albo nam się nie chce, albo już nie mamy czasu, albo jest koniec dnia, albo zmieniło się światło. No i co? No i utraciliśmy sceny, którymi moglibyśmy się gdzieś tam może pochwalić, albo które po prostu nas by satysfakcjonowały. Słuchajcie, warto jest robić zdjęcia przy każdej nadarzającej się okazji. Niezależnie, czy mamy telefon, czy mamy aparat, czy mamy drona, nie warto czekać nieraz, bo sytuacja może się już nie powtórzyć. No i tak jak mówię, no już nie zrobimy tego, co byśmy mogli zrobić i co chcielibyśmy zrobić. I słuchajcie, taka sytuacja ma się również z fotografowaniem na przykład ludzi. O czym chcę powiedzieć? Słuchajcie, fotografujemy dzieci, które się zmieniają. Uwierzcie mi, że nieraz miesiąc, dwa, trzy, a może być tak, że kilka miesięcy minie i dziecko dorasta, czy człowiek się zmienia, a może już tego człowieka na przykład nie ma na tym świecie. No i żałujemy. Kurczę, no mogliśmy robić zdjęcia, mogliśmy utrwalić jak najwięcej chwil, jak najwięcej zdjęć porobić, czy dzieciom, czy komukolwiek innemu. No i niestety już taka sytuacja się nie powtórzy. Warto, tak jak już powiedziałem, wykorzystywać każdą nadającą się chwilę. Oczywiście nie jest to łatwe, bo nieraz nie mamy natchnienia, albo osoby, które chcemy sfotografować, nie mają <laughs> natchnienia na to, żeby je fotografować. Praca z ludźmi jest o tyle ciężka, że no wymaga zaangażowania nie tylko fotografa, ale też i no modela fotografowanego. Dzieci często nie chcą współpracować, a nawet jak chcą współpracować, to po prostu ta współpraca jest czasem mocno ograniczona. Niemniej jednak, słuchajcie, warto się poświęcić, warto przemyśleć sprawę, warto nieraz przekonać czy dziecko, czy kogokolwiek innego, żeby jednak porobić te zdjęcia, bo mówię, chwile są ulotne, bardzo szybko mijają.
Nieraz już nie mamy później możliwości, żeby kogoś uwiecznić, bo taka osoba na przykład odchodzi. Także wykorzystujmy takie chwile. Nie poddajmy się też, bo nieraz jest tak, że a dobrze, to jutro, pojutrze, za tydzień, za dwa, za trzy. Nie, słuchajcie, taka sytuacja może się już więcej nie powtórzyć i warto po prostu chwycić za aparat, czy za telefon, czy za cokolwiek się ma, no i porobić te zdjęcia. Nawet jeżeli z tych zdjęć mało co wyjdzie, to później już możemy nie mieć okazji, żeby takie zdjęcia powtórzyć. To jest taka moja rada. Słuchajcie, to samo się tyczy no scenerii, tak? Tak jak mówię, no przychodzimy na miejscówkę, mamy piękne światło, cudowne okoliczności przyrody, jakieś miejsca. Często jest tak, że w te miejsca już ciężko nam będzie wrócić, bo jest to na przykład daleko od domu, albo tak jak w moim przypadku, po prostu zmieniła się okoliczność, tak? Zmieniła się pogoda, zmieniło się światło, przyszedł wiatr, mróz, zdarł liście, to co kiedyś nam się wydawało wtedy, że jest super, okazuje się, że już takie super, jak żeśmy przyjechali, nie jest. Nie ma co zwlekać i uważam, że warto robić jak najwięcej tych zdjęć, bo tak jak mówię, no może się już sprawa nie powtórzyć. Co w takim wypadku najlepiej zrobić, żeby jak najwięcej tych zdjęć robić i uchwycić jak najlepsze momenty w tych zdjęciach? Słuchajcie, po pierwsze, trzeba zawsze ze sobą mieć jakiś aparat. I tak jak już kiedyś mówiłem, niezależnie co mamy przy sobie, czy to jest lustrzanka, czy bezlusterkowiec, czy aparat nawet na film, czy telefon, który właściwie zawsze mamy przy sobie, warto wyciągnąć taki aparat i po prostu porobić zdjęcia. Nawet jeżeli nam się nie uda do końca zrobić to, co byśmy chcieli, albo koncepcja, jaką byśmy sobie wymarzyli, troszeczkę nam odbiega od tego, co żeśmy zrobili, no to jednak warto spróbować. Warto spróbować, bo sytuacja się już może nie powtórzyć. Będziemy później po prostu żałować, albo będziemy musieli poczekać na kolejną sprzyjającą okoliczność, która może już nie nadejść na przykład. Słuchajcie, ja zazwyczaj staram się mieć aparat przy sobie. Nie mówię, że zawsze go mam, bo nie. Natomiast zawsze przy sobie mam telefon i bardzo często tym telefonem sobie radzę, jak mogę. Niemniej jednak, nawet jeżdżąc samochodem, gdzieś tam tą torbę mam wrzuconą na tyle czy w bagażniku. Ważne jest to, żeby się rozglądać, bo nieraz możemy naprawdę przejeżdżać zwykłą drogą i wpadnie nam coś w oko.
No i warto się wtedy zatrzymać, pomyśleć, wyciągnąć aparat, odpalić drona, cokolwiek mamy pod ręką, no i spróbować coś zrobić. Słuchajcie, chwile są ulotne. Ulotne są chwile, ulotni są ludzie. Ważne jest to, żebyśmy wykorzystywali nadarzające się okazje do tego, żeby takich ludzi uwiecznić. Nieraz po prostu już nie będzie drugiej szansy. Nieraz też zdarza się sytuacja, że nawet jak mamy ze sobą aparat, to okazuje się, że aparat jest na przykład nienaładowany. <laughs> Albo, co mi się parę razy zdarzyło, nawet jak miałem aparat i nawet jeżeli on był naładowany, to okazuje się, że na przykład nie było karty pamięci w nim. No bo gdzieś tam wcześniej ją wyciągałem, zgrywałem zdjęcia, zapomniałem włożyć. Przykro wtedy jest, bo no mówię, no nieraz nie jesteśmy w stanie nic więcej zrobić. Warto mieć aparat naładowany, warto mieć kartę pamięci. Warto tą kartę pamięci mieć w miarę pustą, żebyśmy nie czekali, jak tam już nam się kończy miejsce na karcie, to mówię, a jeszcze coś tam wejdzie. Nie, no słuchajcie, albo zgrywamy zdjęcia, żeby jakieś tam miejsce sobie na tej karcie uzupełnić. No albo po prostu wkładamy nową kartę. Ja mam taki zwyczaj, że zawsze przy sobie, jak idę na zdjęcia, mam przynajmniej dwie karty. Nawet jeżeli mam jedną w aparacie, której jestem pewien, to druga jest gdzieś w torbie. Może to być karta mała, nie musi być koniecznie bardzo szybka, bardzo droga, ale żeby ona była. Bo co mi się też parę razy zdarzyło, po prostu karty lubią padać. Nawet jak mamy dobre karty, drogie karty, no to są tylko rzeczy, elektronika. Nieraz gdzieś wilgoć, czy inne sprawy się zadzieją. No i po prostu wyciągamy aparat, chcemy zrobić zdjęcia, a tam nam wychodzi jakiś błąd karty, albo w ogóle tej karty nie widzi. Jak mamy drugą kartę w kieszeni, to zawsze możemy tą kartę użyć. No jak jej nie mamy, to niestety nic nie wykombinujemy. Także przestrzegam przed takimi sprawami, bo mówię, sam doświadczyłem kilka razy takich spraw, że byłem pewny, karta była pusta albo prawie pusta, aparat był naładowany, chcę robić zdjęcia, a tam niestety błąd karty, a ja nie miałem drugiej karty. No i klops. Podsumowując, róbmy zdjęcia. Nawet jeśli nam się wydaje, że te zdjęcia mogą być kiepskie, to wyciągnijmy ten aparat czy telefon, spróbujmy po prostu, bo mówię, to nieraz nic nas nie kosztuje, albo kosztuje nas tylko trochę czasu, parę minut, a naprawdę efekty mogą być tego warte.
A później drugiej szansy już może nie być. Uwierzcie mi, wiem, co mówię, bo kilka razy miałem takie sytuacje, że po prostu żałowałem tego, że nie zrobiłem w danej okoliczności zdjęć. A nieraz mówię, już się nie da niektórych spraw cofnąć. Także uczulam na to, żeby nie bagatelizować sprawy. Oczywiście, no zawsze można spróbować wrócić w daną miejscówkę, która nam się spodobała, ale często jest tak, że z tych zdjęć już wtedy nic nie wyjdzie, albo nie wyjdzie to, co mogłoby wyjść za pierwszym razem, kiedy właśnie w tej miejscówce byliśmy. Słuchajcie, ja Wam za dzisiaj dziękuję. Mówię, wybrałem się tylko na krótki spacer, porobić jakieś zdjęcia. Na samym końcu filmiku puszczę Wam, co mi się udało dzisiaj tu w tym lesie zrobić za pomocą tego aparatu i tego obiektywu, który mam. Mam tylko jeden aparat i jeden obiektyw. I postaram się wyciągnąć z niego to, co najlepsze. Dziękuję bardzo. Cześć. Powodzenia w robieniu zdjęć. Trzymajcie się.